Naszym celem jako y, ludzi kultury jest przeczytanie tekstu tak, żeby każdy z Państwa mógł sobie wyrobić opinię na ten temat.
Możecie Państwo to zawiesić na stronach internetowych i na wipie Teatru Wałbrzyskiego.
Zresztą to jest na stronach internetowych, kto, kto ma ochotę czytać, to może sobie czytać w domu, prawda?
To jest poza repertuarowe, Państwo są opłacani zupełnie.
Ale to oprócz tekstu była jeszcze, oprócz tekstu była prze, przecież jeszcze inscenizacja, tak?
Nikt tutaj... To nie jest żadna inscenizacja, Państwo wejdą i przeczytają.
No ja wiem, ale, ale, ale do
My nie
Ale każdy może sobie
spektaklu jest jeszcze
robimy żadnego...
przeczytać.
Co jest w tym tekście, więc
inscenizacja.
Ale to pani Pokaże jest kserować.
dlaczego Państwo przeszkadzają?
Chce pani to skserować.
Ale nie mam dostępu do tego.
Ale pani dyrektor pani z tyłu, ja przypilnuję.
Ale ja chcę to usłyszeć. Proszę.
To jest publiczne miejsce.
To ja pani komputer pożyczę.
To jest publiczne miejsce, proszę sobie przeczytać.
Zapraszam Państwa serdecznie.
No oczywiście.
Proszę Państwa, ja
No, o, proszę.
Proszę bardzo.
Dlaczego za nasze pieniądze?
Super. Okej, ale chcę powiedzieć i chcę to usłyszeć. Dziękuję bardzo. Fajnie, że mi pani to coś na głos przeczyta.
ja chcę powiedzieć, proszę Państwa, zapraszamy. Chcę Państwu powiedzieć, że dziś nie przewidujemy po tym czytaniu żadnej debaty, żadnej dyskusji. Jeśli Państwo zechcieliby się spotkać z
No to po co się spotkaliśmy, jak nie ma de de debaty?
Żeby posłuchać
nami, to
Zaraz, proszę panią,
tekstu.
będziemy gotowi.
Ale my sobie przeczytaliśmy ten tekst.
A to trzeba było nie przychodzić.
miała być de debata.
To Państwa tutaj...
Nie, to jest
My się
Jak to?
nasza demonstracja i
cieszymy, ale...
A jak to nie
reakcja na prowokację.
To Państwo demonstrują, my chcemy posłuchać tekstu.
dyrektor, proszę panią, dyrektor teatru powiedział, że będzie debata, jak to debaty nie ma?
Chcemy się, proszę Państwa, włączyć w akcję, która ma charakter ogólnopolski, która ma także zgodę ministra kultury i dziedzictwa
Ale dyrektor mówi, że będzie de de debata. Myśmy usłyszeli o tym. A czemu debaty nie ma?
Ale nie marszałka Sejmiku
narodowego, pani Magdaleny
Proszę pani, czemu nie ma de debaty?
Rzeczypospolitej.
Omilanowskiej. Chcemy Państwu ten tekst przybliżyć.
Boicie się debaty, tak?
To czytanie.
Ale my znamy ten tekst.
Nie chcę, nie ma, proszę Państwa, przymusu.
No my wiemy, że nie ma.
Te, to czytanie trwało, trwać będzie około trzydziestu pięciu minut do czterdziestu.
Ale to jest nasze publiczne miejsce.
Nas to nie obchodzi czytanie.
Potem, proszę Państwa, nie...
A to po co Pani tu jest, jak Pani nie obchodzi czytanie?
Bo to jest miejsce publiczne.
Potem nie przewidujemy żadnej dyskusji, nie chcemy
Bo nas obchodzi co innego.
Nasz Teatr
konfrontacji. Później zapraszamy Państwa.
Posiedzieć.
Później zapraszamy Państwa na kolejne spektakle dziś w teatrze i u nas na
Ale państwo robią to nielegalnie.
Czemu obrażacie?
obu scenach. Proszę Państwa, czy damy Państwo gotowi?
Tytułowi naszej bo mi się tytuł nie podoba.
Spróbujmy czytać.
Sam tytuł obraża nasze uczucia.
Jest bluźnierczy.
My idziemy, jak mają czytać, to idziemy.
Sam tytuł.
Nie potrzebujemy takich.
Poproszę, zaczynamy!
Ja mam pytanie do autorów. Niech jeszcze pani się.
Nie można pani zabiera.
Nieskończony
Jak ogień, lawa i wodą, aż was kręci. I sami dobrze to robicie przeciwko sobie samym. Zobaczcie mnie przyzywacie, zróbcie to, co ja. Chodźcie w otchłań ciszy i samotności. Dajcie się samotności zdacie. Jest nadzieja, że potem to co naszą miała dobrze nadzieję, że dalej modlić się ją trzeba. I wierzcie, niedaleko. Jedyną pewną rzeczą, jaką posiadacie, jest wasza samotność. Kochanie się nawzajem na nic nie zdało. Czekajcie jedno przed drugim. Mówię to samo. Mówisz z mojego nieskończonego się upadku, który jest moim miejscem w świecie i moim stanem.
Właśnie ogień, zaraz wszystko spryskuje i się rozlewa. trzydzieści minut na pełnym ogniu i wszystko wyparuje.
Piękną wielką satysfakcję nadzieję. Niech inni składają
Ja tego uczyłam, proszę pana. I odróżniam hałę od prowokacji.
Proszę Państwa, za, zakończyliśmy Pytanie, zapraszamy Państwa.
Usłyszeliśmy od pani dyrektor, że za zgodą ministerstwa, choć chyba bez zgody organu prowadzącego, doszło dzisiaj do prowokacji, ponieważ nie można wystawić hańbiącego spektaklu. Odbywa się czytanie, niczym czytanie dla małych dzieci w przedszkolu. Grupa dziesięciu osób mogła spotkać się u pani dyrektor w gabinecie i przeczytać sobie głośno ten tekst, skoro nie potrafi go czytać w internecie czy jako scenariusza.
Proszę Państwa, o godzinie osiemnastej w amfiteatrze rozpoczyna się spektakl. Zapraszamy Państwa bardzo. Autorem spektaklu jest Teatr Lalki i Aktora w Wałbrzychu.
W związku z tym rzeczywiście doszło do przerwania tego spektaklu.
Mam nadzieję, że zechcą Państwo być gośćmi spektaklu o godzinie osiemnastej w amfiteatrze.
Cieszymy się bardzo. Konsekwencje, mam nadzieję, zostaną wyciągnięte w stosunku do pani dyrektor.
U nas na obu scenach dwa spektakle.
Ja złożyłam wniosek o odwołanie jej natychmiastowe ze stanowiska.
Volare, spektakl o lataniu i
Pan będzie ateistą, jak pan będzie leżał na łożu śmierci. Będzie takim ateistą.
Dziękujemy Państwu bardzo.
Nie tacy mocarze.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo Państwu.
Chodzicie, nie boicie się? Czemu nie tańczycie na, na grobie swoich, na swoich, swoich rodziców? Niech pani zatańczy, niech pani zrobi kabaret. Jak pani tańczy na gro, grobie Chrystusa, Golgota.
Proszę zawołać Zapraszamy.
To jest straszne.
Kameralnej. Tak, tak, ja mam orientację. Dobrze. Przepraszam, tędy nie.
Nawet w tym stopniu.
Dzisiaj mój bratanek, dzisiaj mój bratanek
Teatrze Polskim.
W teatrze Polskim. Jeśli to jest jakiś skandal do, do, do potęgi.